Witam Państwa w komentarzu walutowym BossaFX. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dzisiaj mamy dzień 10 października, środa, godzina 10. W związku z tym zapraszam do mojej sytuacji na czterech najciekawszych parach walutowych, jakie dla Państwa przygotowałem. Tradycyjnie zaczynam od rynku euro-dolara. Jest to rynek euro-dolara w ujęciu dziennym. No i to, co warto zauważyć, to to, że tutaj wczorajszy bardzo duży czarny korpus wskazuje, że to sprzedający byli dominującą stroną w trakcie wczorajszej sesji. No przy czym zaczęło to się już od rana, kiedy tutaj jakieś duże zlecenia z Londynu przyszły na sprzedaż wspólnej waluty. No przede wszystkim ruch ten odbył się na kanwie informacji z Międzynarodowego Funduszu Walutowego, który obciął prognozy globalnego wzrostu, to raz. Dwa, widać było, że ta akcja reverse repo w wykonaniu Banku Chin nie pomogła tak naprawdę w poprawie nastrojów, a jeszcze późniejsze wypowiedzi eurodysydentów, przede wszystkim ministra finansów Hiszpanii, o tym, iż Hiszpania aktualnie nie potrzebuje pomocy, no potwierdziły ten trend. Nawet jak widać, że z euro-dolar lekko tutaj dzisiaj nam się troszkę podniósł, jakby również to jest również wynik tego, że te oczekiwania w stosunku do wyników amerykańskich spółek może są zbyt troszkę negatywne. Tutaj mówi się o tym, że to będzie najgorszy kwartał wyników od 2009 roku, a w tej chwili mamy bardzo wysoki poziom korelacji, właśnie ujemnej korelacji koszyka dolarowego w stosunku do amerykańskich indeksów, także jeżeli by te akcje zaczęłyby spadać, no to dolar by się umocnił, także jednak widać, że w tej chwili to wsparcie gdzieś tutaj w okolicach 1,2842, jak dotąd nam wybroniło te spadki, wybroniło nam te spadki i w tej chwili od góry jesteśmy ograniczani przez 1,29. Przez 1,29 widać, że dzisiaj czekamy na impulsy ze strony spotkań producentów, czyli spotkanie na linii Hollande Samaras. Raczej ja nie spodziewałbym się tutaj jakiejś zbytniego dobrej informacji ze strony tego spotkania, ponieważ hiszpański premier na pewno będzie dalej przedłużał te oczekiwania w stosunku do wniosku pomocowego ze strony Hiszpanii, także raczej to spotkanie będzie tak jak wczoraj wizyta Merkel w Grecji, czyli wymiana uprzejmości, nic ponadto. Tutaj z technicznego punktu widzenia widzimy, że na linii jesteśmy w tej chwili na linii, bardzo blisko tak naprawdę linii trendu spadkowego, przebitej linii trendu spadkowego. To jest ta linia, to w ujęciu, to jest oczywiście ujęcie W1, czy ujęcie tygodniowe. Widać, że tutaj troszkę się stabilizujemy, także widać, że po przebiciu tej tutaj długoterminowej, że można powiedzieć w tej chwili, przy ostatniej zmienności linii, to można oczekiwać, że to będzie jakaś próba powrotu właśnie w kierunku 1,29.
Jeżeli mówimy o eurodolarze, to warto od razu przejść do złotego. Złoty, który jak widać mocno nie zareagował na te wczorajsze spadki. Przede wszystkim tutaj mówi się o tym, że transfer kapitału w kierunku polskich depozytów i polskich obligacji jest obecnie bardzo wysoki. Inwestorzy po tej zaskakującej decyzji RPP w październiku no starają się jeszcze wykorzystać te wysokie stopy procentowe w Polsce. Widać, że złoty w związku z tym jest dość stabilny, przynajmniej na tle tych pozostałych walut koszyka Europy Środkowo-Wschodniej. No z technicznego punktu widzenia jest to cały czas zakres 4,05, 4,10. No i wydaje się, że do czasu jakichś silniejszych impulsów, bądź też z kraju, bądź też szerokiego rynku zostaniemy gdzieś w tym zakresie. Trzecia para to euro do franka w ujęciu D1. No i tutaj widać tą strefę, którą sobie poprzednio narysowaliśmy w trakcie komentarza wideo, czyli strefę podaży, gdzie dominowali sprzedający. Widać, że strefa bardzo mocno zadziałała tak naprawdę co do pipsa. Widać, że ten zakres 1,21, 12 w górę, no to jest okolice, gdzie inwestorzy przystępują do sprzedaży wspólnej waluty i preferują inwestycje w franka. Jednocześnie od dołu jesteśmy ograniczeni przez to FIBO 23,60, poziom tak naprawdę pełen poziom 1,21. No i w tej chwili tu są jakieś próby sforsowania tego zakresu. No jeżeli by do takiego mocniejszego ruchu by doszło, to trzeba oczekiwać zejścia w kierunku tego poziomu. W kierunku tego poziomu ten poziom będzie rozszerzony, troszkę go sobie rozszerzymy. I to są okolice tak naprawdę 1,2084 i troszkę niżej, także oczywiście kluczową jest tutaj jest ten poziom 23 FIBO, ponieważ w niższych timeframe'ach tutaj jak powiem tak, w układzie D1 no tutaj ciężko by było zająć jakąś pozycję, ponieważ widać, że byliśmy niżej i kurs się wraca, także raczej oczekiwać by trzeba było jakiegoś potwierdzenia na niższych timeframe'ach i dopiero domknięcia świecy poniżej tego zakresu. I ostatnia para, czyli euro-funt w ujęciu W1. No widać, że euro troszkę nam się tutaj cofa. Troszkę nam się tutaj cofa. Niemniej tutaj tak naprawdę do momentu, że nie zejdziemy poniżej 0,7934, to można oczekiwać, że wspólna waluta będzie próbowała testować ten zakres 81, 82, także widać, że tutaj jest nawet przynajmniej kanał analizy technicznej, tu mamy ten kanał spadkowy, wybicie z tego kanału w górę, ruch powrotny i dopiero sforsowania, także widać, że to jeszcze sytuacja jest rozwojowa na bieżąco i tak jak wspomniałem, dopiero przeforsowanie 0,79, 50, 40 byłby jakimś tutaj sygnałem sygnalizującym, że my będziemy najpierw testowali jeszcze 0,77. Dziękuję za uwagę.